Witam. Dzisiejszy odcinek zatytułowałem Reakcje językowe. Ja będę Wam sugerować pewne rzeczy, a Wy spróbujecie się do nich odnieść w języku niemieckim. Spróbujmy poćwiczyć. Pierwsze pytanie. Co Ci się podobało? Jak odpowiedzieć na takie pytanie? Propozycja. W kropeczki wstawiamy cokolwiek w liczbie pojedynczej lub mnogiej. Na przykład der Film, ten film hat mir gefallen lub liczba mnoga die Schuhe haben mir gefallen. Buty mi się podobały. Drugie. Co cię rozczarowało? Propozycja odpowiedzi. Na przykład jego zachowanie mnie rozczarowało. Sein Verhalten hat mich enttäuscht. Albo na przykład w liczbie mnogiej, czyli na przykład aktorzy mnie rozczarowali. Die Schauspieler haben mich enttäuscht. Numer 3 powinno być, ale jest 2, nie wiem czemu. Dlaczego to zrobiłeś? Ich hab es gemacht, weil i tutaj następuje szyk ramowy, czyli pamiętacie, że to jest osoba, na przykład, ponieważ on mnie zdenerwował. Weil er mich aufgeregt hat. Co byś zrobił na moim miejscu? Tryb przypuszczający. Na przykład an deiner Stelle würde ich, no i tutaj musi być na końcu jakiś bezokolicznik, czyli na przykład na twoim miejscu bym z nim porozmawiał. An deiner Stelle würde ich mit ihm sprechen. Numer 5. Jakie jest twoje zdanie w jakiejś sprawie? Tu prościej. Ich glaube dass, sądzę, że, ich finde, ich denke dass. No i tam szyk ramowy, czyli osoba i czasownik na końcu. Co cię zaskoczyło?
Coś w liczbie pojedynczej, na przykład Sein Verhalten hat mich überrascht, czyli jego zachowanie mnie zaskoczyło. Albo prezenty mnie zaskoczyły w liczbie mnogiej. Die Geschenke haben mich überrascht. Numer 7. Jak zareagowałeś w jakiejś tam sytuacji? Tutaj niewiele Wam pomogę. Ich habe i tu coś w czasie przeszłym, w perfekcie, na przykład ich habe ihn beschimpft, czyli zjeździłem go, zwymyślałem go, bo mnie zdenerwował. Czego się boisz? Ich habe Angst vor, Niemcy mówią mam strach przed, na przykład przed egzaminami. Ich habe Angst vor Prüfungen. Kiedy płaczesz? W jakiej sytuacji? Ich weine, wenn. Płaczę kiedy. No i tutaj następuje osoba i czasownik na końcu, gdyż jest to szyk ramowy. Na przykład ich weine, wenn ich Dramen albo Tragödien sehe. Kiedy oglądam jakieś dramaty albo tragedie. Z czego się ostatnio ucieszyłeś? Propozycja. Ich habe mich über, tu wstawiamy coś, gefreut. Czyli na przykład ucieszyłem się z wizyty mojego przyjaciela, załóżmy. Ich habe mich über einen Besuch meines Freundes gefreut. Kto lub co cię rozśmiesza? No na przykład Mein Bruder bringt mich zum Lachen. Mój brat mnie rozśmiesza. Czyli w dokładnym tłumaczeniu doprowadza mnie do śmiechu. To jest rozśmieszać po niemiecku. Co cię denerwuje u ludzi?
W kropki proponuję na przykład Frechheit, czyli bezczelność, nervt mich. Jeżeli to będą dwie rzeczy, to nerven mich. Wkurzają mnie, denerwują. O czym marzysz? Ich träume von na przykład einer Reise nach Australien. Marzę o jakiejś podróży do Australii. Czego nie znosisz? Tutaj można powiedzieć bardzo prosto. Ich hasse, nie znoszę i podajemy czego. W czym jesteś dobry? Na przykład ich bin gut in Kochen. W gotowaniu. Jaka była przyczyna kłótni? Wir haben gestritten, pokłóciliśmy się, weil, ponieważ, no jakiś szyk ramowy, na przykład, weil er keine Einkäufe gemacht hat. Bo nie zrobił zakupów. Znowu zapomniał. Dlaczego nie przyszedłeś? No gdzieś, na jakąś imprezę. Bardzo prosto odpowiadamy. Ich musste na przykład arbeiten. Musiałem pracować. Ich musste länger in der Arbeit bleiben. Musiałem zostać dłużej w pracy. Twoje największe zalety? Najlepiej odpowiedzieć przymiotnikowo. Ich bin, jestem, na przykład punktualny, pünktlich, godny zaufania, zuverlässig, pomocny, hilfsbereit i tak dalej. Twoja największa wada.
Tutaj też najlepiej odpowiedzieć przymiotnikowo. Ich bin unpünktlich, jestem niepunktualny. Ich bin faul, jestem leniwy i tak dalej. Twoje ulubione danie. Na przykład Meine Lieblingsspeise ist na przykład Döner Kebab albo Döner po prostu, czyli kebab.